Klasyk gatunku, dokąd prowadzą związki, które są zawarte w oparciu na chemii, pożądaniu oraz instynkcie. Musimy ciężko popracować nad związkiem, bo się rozpada. Co to znaczy? To oznacza, że do relacji przyszły dwie niedojrzałe osoby, które wzięły drugiego człowieka za gwarant swojego własnego pseudobezpieczeństwa, kierując się zarówno instynktem, jak i własnym deficytem, do czego oczywiście się nie przyznają, i obsadziły tego drugiego człowieka w roli, jaka ma dostarczyć to fałszywe poczucie własnej wartości, więc tkwią tam latami. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli relacja upadnie, to trzeba by się postarać o własną tożsamość, o własną osobowość, charakter, rdzeń, jak i również zasoby. A do tego jest zdolny ktoś, kto umie wziąć całkowitą odpowiedzialność jako osoba dorosła jedynie za swoją część równania, bo te zdrowe związki, które są zawarte przez em, dojrzałe osoby, nie powodują żadnego cierpienia, gdyż oparte są na całkowitej dobrowolności. Natomiast te relacje głęboko współzależne są oparte na strachu oraz na potrzebie. I jeżeli te relacje powodują cierpienie, to nie są żadne relacje, tylko wydobywają z nas, tak, ten niezintegrowany, mroczny cień, wszystko, co jest pod powierzchnią, czego my nie chcemy dostrzec, em, oraz, uwaga, pokazują, jaki my mamy stosunek do siebie samego i jednocześnie w jaki sposób my przyzwalamy, aby być traktowanymi. I prawdziwe relacje dają satysfakcję oraz spełnienia i one nie idą jak po grudzie, one idą z dniem numer jeden naprawdę jak po maśle. Więc jak tego dokonać, żeby doznawać satysfakcji bez próby zamachu na autonomię czy też autorytet drugiej osoby, bez próby mikro bądź makro zarządzania nią, żeby ona stała się kimś innym, żeby nam pasować. Do zobaczenia po drugiej stronie mocy na rozmowie w cztery oczy. Żadna książka, warsztat nie pomoże Państwu uleczyć własnych wyzwalaczy. To jest jedynie kwestia czasu, kiedy dojdziecie do tego, do tego punktu, żeby jednak posypać głowę popiołem, żeby wziąć całkowitą odpowiedzialność za swoje życie, bo jeżeli my tego nie robimy, to koszty takiego postępowania płaci całe społeczeństwo. Pa!